Dla swoich dzieci i wnuków, aby mogły żyć w wolnym i demokratycznym kraju. Szczęśliwej Polski już czas. Takie m.in. postulaty i hasła pojawiły się wśród uczestników prodemokratycznej manifestacji, czyli na Wielkim Marszu w Warszawie. Zdaniem organizatorów mogło w nim wziąć udział nawet 500 000 osób.
My, naród, mamy prawo jasno powiedzieć, jakiej Polski chcemy. Chcemy Polski demokratycznej, chcemy Polski otwartej, chcemy Polski europejskiej.
Tego głosu, tej fali już nic nie zatrzyma. Olbrzym się obudził. Jestem dumny i szczęśliwy, że mogę dzisiaj tu w Warszawie w samo południe powiedzieć: zwyciężymy!
Wspólnotę musimy odbudować. Wspólnotę ludzi wolnych, wspólnotę ludzi odważnych. Obudź się, Polsko!
Pamiętacie te 4 punkty mojego ślubowania. Od dzisiaj wszyscy zabieramy się za realizację punktu pierwszego, za zwycięstwo. Zwyciężymy!
Sprawdzian, czy też liczenie poparcia, sprawdzenie tego, czy opozycja może się zjednoczyć i czy ludzie mają nadzieję na to, że może dojść do jakiejś zmiany w wyborach. Taki, można powiedzieć, był cel marszu, ale jak oceniają to politycy, także ci z przeciwnego obozu, czyli z rządzącej większości. O to w Sejmie dopytuje Katarzyna Gozdawa-Litwińska. Kasiu, co słyszysz?
Obóz władzy głównie dyskredytuje ten marsz w różnym aspekcie. Jedni pokazują swoje zdjęcia z pikników, na których byli w tym czasie i mówią, że tam też było dużo osób, że była dobra atmosfera. Inni mówią, że w ogóle nikt praktycznie na marsz nie przyszedł, że w zasadzie garstka ludzi maszerowała. Natomiast Marcin Horała przyznał, że faktycznie marsz był duży, chociaż nie tak duży, jak podają to organizatorzy, ale i tak jego zdaniem Prawo i Sprawiedliwość gromadzi najwięcej osób.
To była duża demonstracja. Myślę, że nie warto wchodzić w dywagacje, czy 100 tysięcy, czy 150 tysięcy. Było to dużo osób. Takie demonstracje już się odbywały za rządów Prawa i Sprawiedliwości. W pierwszej kadencji nawet można powiedzieć, było ich kilka bardzo licznych. Zakończyło.